Witam bardzo serdecznie w podsumowaniu Granie o punkty. Ja nazywam się Marek Janus i wyświetlamy konkursy, w którym były nadawane i to, co ja właśnie prowadziłem ten program. Zaraz tylko dajcie mi cierpliwości i podsumujemy już od razu. Dobra. Wyświetlamy to, co już było. Była ta nowa grafika. W nowej odsłonie Granie o punkty zmieniła się, ale była taka niespodzianka. W pierwszym konkursie to było w szafie na literkę K. W pierwszym konkursie poprawne odpowiedzi to kurtka, koszula, przykładowo i przykładowo w tym konkursie w szafie na literkę M. Na przykład w sumie nie wymienię, bo i tak wy wiecie. Nie było koperty z jackpotu, ale powiem, a z jackpotem to była liczba pięćdziesiąt. Jeżeli ma taki jackpot, to ok, jeżeli nie, to grajcie dalej. Już w następny, następny program to już widać o godzinie osiemnastej. Z tego co wiemy, że w piątek spotkam się z wami o osiemnastej na program Granie Punkty w następnym programie. I mam nadzieję, że również, również z przyjemnością będę się z wami spotkał. I mam nadzieję, że w następnych programach. Dobrze, słuchajcie. Ja was bardzo dziękuję za dzisiejszy program. I w piątek się z wami spotkam o godzinie osiemnastej na program Granie Punkty. Tak, w takim razie trzymajcie się. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Dziękuję bardzo. Cześć!